Pod prąd po takiej trasie. Steczkowska wyszła z klubu i ruszyła w rajd po Warszawie. Obok siedział on. Justyna Steczkowska znów rozgrzała Warszawę, i bynajmniej nie koncertem. Według relacji fotoreporterów piosenkarka po wyjściu z klubu Sen na Wioślarskiej wjechała pod prąd na Wisłostradę, a chwilę później miała zignorować znak zakaz wjazdu, by na koniec przejechać skrzyżowanie na czerwonym. Na zdjęciach widać szare Volvo i włączony kierunkowskaz, jakby miał cokolwiek usprawiedliwić manewr wbrew przepisom. Brzmi jak scenariusz? Niestety, to nie odcinek serialu, tylko reportaż z nocnej stolicy. Noc, klub Sen i manewr, który mrozi krew. Piosenkarka bawiła się w towarzystwie syna w jednym z warszawskich klubów. Po wyjściu z imprezy, zamiast dojechać do najbliższej nawrotki, kierująca skręciła w lewo, wpadając na pas prowadzący w przeciwnym kierunku. Mówimy o ruchliwym odcinku Wioślarskiej, Wiślostrady, gdzie margines błędu jest krótszy niż jedno mgnienie flesza. Widać też tablicę nakazującą jazdę prosto lub w prawo. Kilkadziesiąt metrów, na czołówkę, to już nie pomyłka, tylko proszenie się o tragedię. Potem miało być jeszcze gorzej, wjazd pod zakaz, a następnie przejazd przez skrzyżowanie na czerwonym świetle. Czas na opamiętanie, ekspert nie owija w bawełnę. To nie jest jednorazowa wpadka. Na początku sierpnia media odnotowały, jak Steczkowska ignoruje czerwone na Pradze Północ, a chwilę później skręca na tak zwanej zielonej strzałce bez wymaganego pełnego zatrzymania. Zielona strzałka to warunkowy skręt, wolno tylko po całkowitym zatrzymaniu. Jeśli tak dalej pójdzie, ktoś przekaże nagrania policji i będzie wstyd, ostrzegał były policjant Marek Konkolewski. Dla porządku, przypominamy też o płynących z prawa konsekwencjach i o tym, że nie każdy skrót jest bezpieczny. Przypomnijmy, że to nie pierwszy raz, gdy nazwisko gwiazdy pojawia się w kontekście drogowych grzeszków. W dwa tysiące osiemnastym roku policja potwierdziła zatrzymanie jej prawa jazdy na trzy miesiące za przekroczenie prędkości o sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę w Kozerach pod Grodziskiem Mazowieckim. Sama piosenkarka pisała wtedy, że należało się. W dwa tysiące jedenastym roku miała stracić uprawnienia za nadmiar punktów i zdawała egzamin ponownie. To wystarczająco długi staż, by wyciągnąć wnioski, a nie dodawać kolejne epizody do teczki.
Justyna Steczkowska poniesie konsekwencje? Środowisko jest podzielone, jedni mówią o pirackiej jeździe, drudzy o niefortunnym zjeździe. Fakty są jednak uparte. Media od stycznia publikowały również nagrania z ulic stolicy, na których widać, jak piosenkarka łamie różne przepisy za kierownicą. To nie tylko wizerunkowa skaza, ale i realne zagrożenie. Wisłostrada to arteria, gdzie sekunda oznacza różnicę między manewrem a zderzeniem. Jeśli materiały trafią na komendę, mogą skończyć się mandatami, punktami i kolejną utratą prawa jazdy. Czy tym razem ktoś nie wytrzyma i zawiadomi policję?